W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Z nami jest Maciej Sulęcki po kolejnej zwycięskiej walce. No powiedz, jak oceniasz swój pojedynek? W ostatniej rundzie było blisko, ale, ale jednak trochę zabrakło.
No troszeczkę niedosyt przez tą szóstą rundę. Zawodnik był dosyć wymagający, z tego względu, że no nie chciał boksować, unikał walki, dobrze pracował na nogach, dobre uniki. Widać, że doświadczony zawodnik, troszeczkę zabrakło, te nogi jednak już muszą bardziej dochodzić, przede mną sporo pracy.
No właśnie, jak oceniasz te pierwsze pięć rund? Bo jednak niby prowadziłeś spokojnie na punkty, ale parę mocnych ciosów chyba przyjąłeś.
No tak, dostałem dwa takie mocne ciosy, ale nie, nie zamroczyło mnie, nie poczułem aż tak bardzo. No mówię, nie mogę złapać swojego rytmu, nie mogłem dojść. Nie jestem przyzwyczajony do sparowania, do boksowania z takimi zawodnikami, którzy dobrze tak pracują na nogach, dobrze balansują. No i nie mogłem go dojść, nie, nie mogłem go zdobyć po prostu.
Ostatnio zadeklarowałeś, że z Mariuszem Cendrowskim chcesz walczyć. Powiedz, skąd, skąd ten pomysł się w ogóle wziął? No bo ty jesteś takim na, na etapie początku kariery, no Mariusz już jest po trzydziestce i kilka, kilka zawodowych walk poważnych miał.
No wiadomo, Mariusz to jest półka jest bardzo wysoka, czołówka europejska na pewno. Skąd się wziął pomysł? No trzeba ryzykować, no, no, no co, no Mariusz jest wyżej ode mnie w rankingach. Ja chcę boksować z coraz lepszymi zawodnikami, żeby, żeby piąć się w tych rankingach, rozwijać się. Po prostu. Chcę boksować z najlepszymi, chciałbym wypłynąć na głęboką wodę i myślę, że walka z Mariuszem Cendrowskim yy, by mi pozwoliła, gdybym tę walkę wygrał. Wiadomo, to jest ryzyko, bardzo duże ryzyko, ale no mogę z założenia, że kto nie ryzykuje, to nie ma przegrywa.
Ale była już jakaś rozmowa na temat tej walki, czy to jest tylko twój pomysł, pomysł i inicjatywa, że, że, żeby walczyć?
To znaczy ja z trenerem Gmitrugiem rozmawiałem na ten temat, podałem taki pomysł. Trener Gmitruk powiedział, że można było zorganizować tę walkę, ale na razie, na razie spokojnie.
A powiedz, nie obawiasz się takich walk, walk właśnie Polak kontra Polak, bo często tak jest, że kibic zostaje po jednej czy drugiej stronie, jak było na przykład w przypadku Adamka i Gołoty i mimo iż Adamek wygrał, to wielu kibiców stracił, którzy kibicowali Gołocie. Nie obawiasz się takiego, takiego przypadku?
Czy się boję? No ciężko powiedzieć, chyba nie. Myślę, że to jest boks, to jest sport. To jest normalna, czysta rywalizacja. Wiadomo, że y, zamiast boksować między sobą z Polakami, warto obijać innych zawodników z zagranicy. No ale Mariusz Cendrowski jest to bardzo doświadczony zawodnik i tak jak już powtórzyłem, będę się powtarzał, ta walka mogłaby mi pozwolić wypłynąć na głębokie wody, bo dałaby mi na pewno bardzo dobrze.
Powiedz, że wiesz już kiedy następna walka.
Nie, nie wiem. Koncentrowałem się tylko na tej walce. Będziemy z trenerem rozmawiali, kiedy następny pojedynek.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.